Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, ponieważ dostałam paczkę od mojej najlepszej przyjaciółki, która się z Warszawy przeprowadziła do Sandomierza. I ja jej kiedyś wysłałam paczkę, ale nie sądziłam, że ja od niej dostanę. I ona mnie nie prosiła o filmik, ale ona mnie ogląda, o tym wiem, no i chcę jej zrobić taką małą niespodziankę, także tutaj zakleiłam adres, nieważne. No, jak widzicie, ze Sandomierza. Czekajcie, musi się wyostrzyć oczywiście. Specjalnie zakleiłam, bo tył jest czysty, ale chciałam wam pokazać tutaj napisy. To jest na przykład kawaii, love, jakieś tam buźki, serduszka i I love you, czyli z takim uśmieszkiem. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. I tutaj jest BFF, ale to jest mój adres, więc wam nie pokażę. Ale dobra, otwieramy. Nie mogę się doczekać, co tam jest. Jeszcze tego nie otwierałam. O Jezu, ale ciężko się otwiera. Nie chcę wziąć nożyczek, żeby przypadkiem czegoś nie obciąć, bo tutaj z brzegu mogą być jakieś rzeczy. Oj. No ale dobra. Patrz, o Jezus. Tak, ja, o Jezu, wszystko jest w brokacie. No nic, ja mam taki zeszyt, gdzie tam rysuję kawaii rysunki, no i ją poprosiłam, żeby ona mi coś narysowała i jak skończy, to żeby mi przesłała. Więc ja mam to, wiecie, takie no, jakieś tam rysunki, jakiś tam dziewczynek czy coś tam, po prostu mi się czasami nudzi. No i zobaczymy, co ona narysowała. To też moje. <gasps> Zobaczcie, to jest jej popis. Jej, jakie słodkie. O, liścik miłosny, Jezu, śliczne. Oj, ta pizza, która mi się mega podoba. Coś jeszcze? Nic, ale i tak piękne, dziękuję. Tutaj, o Jezu, wszystko jest w brokacie. Girl power. Okej, kolaż. Tutaj widzę Selenę Gomez, Ewę Farnę, Rihanę, Ewelinę Lisowską, no i tam parę innych gwiazd, na przykład Adrianę. Arbuzik for you. O Jezu, jakie cudne! Ona dokładnie rysuje. Tutaj mam takie gwiazdki. Nie wiem, co to jest. Wszystko jest w brokacie. Pocztówkę z pozdrowienia z Sandomierza. Kawałek wstążki. O Jezu, jaka ładna, zobaczcie. Jest tu, to jest taka przyklejana. O, taki zeszyt do ale jaki słodki. Śliczny, dziękuję. To jest list. Poczekajcie, może się dowiem, co to jest. Aha, to są pieniążki przejechane przez pociąg. Okej.
O, zobaczcie, jakie ładne naklejki. Ja ci dziękuję. Jest takie słodkie. Dobra. O Jezu, ile to jest rzeczy, wszystko w brokacie. Dobra, kawałek modeliny takiej. <gasps> Zobaczcie, jakaś śliczna bransoletka, tak no wszystko jest w brokacie. Później to wyczyszczę. Ale Jezu!